Siemaneczko widzowie, z tej strony Kumixon384, a dzisiaj zagram... Dzisiaj sobie powracamy do pewnej serii, gdzie po prostu oceniamy piosenki widzów i z tego powodu, że odcinek był miesiąc temu, to postanowiłem, że to będzie dobra seria, więc zrobiłem taki odcinek i dzisiaj jedna piosenka, możliwe, że będzie kolejna jakaś, zależy, jeśli macie piosenkę, napiszcie, ja to ocenię i wiecie, będzie git. Dobra. Dzisiaj mamy piosenkę Taty Drowerka, bo w poprzednim odcinku napisał komentarz, a wszyscy, którzy napisali, to byli już, więc wiecie. To co, lecimy do piosenki. A może, dobra, zanim przejdziemy do słuchania piosenki, to zostawcie suba, łapkę i na 10 łapek w górę kolejny odcinek, więc no, zostawiajcie łapki. Dobra, nie, na 5 łapek będzie nowy odcinek z tej serii, więc łapkujcie, subskrybujcie. No, tylko tyle powiem. Wiecie jak jest. Więc dobra, przejdźmy do ocenki. A więc tak, jest już piosenka i ocenimy sobie ją.
Każdy jego live to szał, odcinek jest jak sztuka. Chce się go oglądać, konkursy robi fajne, zawsze coś ciekawego, nie można go przegapić. Dekse to mistrz, prawdziwy Dekse. Dekse, Dekse na ekranie, każdy odcinek wciąga, jego Sigma jest bez granic, wszyscy go kochają. Oglądamy z pasją każdy nowy post. Dekse daje radę, Sigma w sercu ma. Z nim każda chwila lepsza, jego humor weselna rzecz. Niech Dekse nigdy nie znika, świat go potrzebuje. Dekse, Dekse, Dekse na ekranie, każdy odcinek wciąga, jego Sigma jest bez granic, wszyscy go uwielbiają. Dekse, Dekse na ekranie, każdy odcinek wciąga, jego Sigma jest bez granic, wszyscy go kochają. Oglądamy Pasją, każdy nowy post, każdy nowy pająk. Deksy na ekranie, każdy na ekranie. Każdy odcinek wciąga, jego sigma jest bez granic. Wszyscy go uwielbiają, oglądamy pasją każdy nowy post. Deksy daje radę, sigma w sercu ma. Z nim każda chwila lepsza, jego humor bezcenna rzecz. Niech Deksy nigdy nie znika, świat go potrzebuje. Deksy, Deksy, Deksy na ekranie, każdy odcinek wciąga, jego sigma jest bez granic, wszyscy go uwielbiają. Deksy, Deksy na ekranie, każdy odcinek wciąga, jego sigma jest bez granic, wszyscy go uwielbiają. Świat go potrzebuje. Deksy, Deksy, Deksy.
A więc to była piosenka. Oceniam bardzo dobrze. Bicik też fajny. Wiadomo, że AI, ale i tak dobra, dobra nuta. No tak, no fajnie się ogląda. No, można oglądać, jest to przyjemne. Do słuchania, ocenka 9 na 10. I poleci komentarz ode mnie z kratki. Dostaje się do mojego odcinka, więc czekajcie, ja tylko napiszę. A więc dobra, więc piszemy. Fajna nuta. Mam nadzieję, że się ta rowerka się po prostu będzie mu fajnie, będzie mu miło. No powiem tak, chyba to dzisiaj tyle. Ale zobaczę jeszcze Discorda, bo nie wiem, czy pan Dziula nie dał mi kolejnej nuty, więc czekajcie. Nie żeby coś, pan Dziula, <laughs> nienawidzę cię, szmato. XD. Oglądałem piosenkę i trochę i nie chcę się komentować. Dobra, widzowie, cześć, trzymajcie się, naura.